Liceum Czartoryskie.
Czartoryski.
Według mnie liceum imienia księcia Czartoryskiego.
W 2016 roku.
2016.
Szkoła ma bardzo dobrą opinię, jedna z najlepszych.
Wydaje mi się, lepsza jest to szkoła, bo buduje charakter, tak, zdobywania super wiedzy, najlepszych wyników, ale czerpania z tej nauki czegoś na przyszłość. I to wydaje mi się jest bardzo fajne.
Jeżeli interesujesz się przedmiotami ścisłymi, matematyka, fizyka, informatyka, marzysz o klasie, która pozwoli Ci na opanowanie podstaw programowania, algorytmiki, elementów matematyki wyższej, lub też po prostu logicznie myślisz i chcesz wykazać się swoją inteligencją, to przyjdź do klasy matematyczno-fizycznej. W tej klasie świetnie Cię przygotują do matury z tych przedmiotów, a także ta klasa wyposaży Cię w potrzebne umiejętności, które Ci się na pewno przydadzą na dalszym etapie kształcenia na uniwersytetach, politechnikach, czy też innych uczelniach technicznych.
Interesuje Cię matematyka i geografia? Chciałbyś w przyszłości studiować na AGH, a może na SGH? Ten profil jest stworzony właśnie dla Ciebie. Matematyka, geografia i angielski to będą Twoje przedmioty rozszerzone. Dodatkowym przedmiotem będzie marketing i komunikacja społeczna. Tu doskonale przygotujesz się na studia o kierunkach ścisłych, ekonomicznych, rachunkowość, bankowość, finanse, administracja. To nie będzie dla Ciebie żaden problem, na pewno wszędzie się dostaniesz.
Wybierając sobie profil lingwistyczno-ekonomiczny, zapewniasz sobie biegłe opanowanie języka angielskiego oraz doskonałe przygotowanie w zakresie matematyki. Ten profil zapewni Ci świetny start na uczelnię w Polsce, jak i za granicą. Rozszerzonymi przedmiotami będzie matematyka, angielski oraz dodatkowy przedmiot Business English z elementami wiedzy o kulturze krajów anglojęzycznych.
Biblioteka miejscem dla ludzi głodnych wiedzy. Jeżeli interesujesz się filozofią, filologią, WOS-em, historią, Prawem, sztuką, muzyką, teatrem. W naszej szkole powstaje dla Ciebie profil prawniczo-medialny. Ma w sobie rozszerzoną historię, polski, WOS, angielski, a do tego masę dodatkowych przedmiotów, takich jak edukacja prawna i obywatelska, czy też media i sztuka. Jeżeli zawsze chciałeś być dziennikarzem, socjologiem, filozofem, czy też prawnikiem, jest to wybór idealny dla Ciebie.
Jeśli od zawsze chciałeś być lekarzem i w dzieciństwie grałeś w operację, klasa medyczna stoi dla Ciebie otworem. Przedmiotami rozszerzonymi są biologia, chemia i język angielski. Przedmiotem dodatkowym są podstawy ratownictwa medycznego. Zapraszamy!
The wise speak only of what they know, Hryma, son of Galmod. A witless worm you become. Therefore be silent.
Tylko pamiętaj, musisz wbić do Czartorycha. Nie wbić, musisz wejść do Czartorycha, musisz wpaść do Czartorycha, przyjść do Czartorycha!